Widzę, że ktoś tutaj też ma diaksową klatę i ja go zabiję, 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 zabiję. Nice! Nie, nie wygrałem.
Koniec chyba.
Gun Game, czyli nowy tryb na serwerze mysg kropka pl, w który sobie dzisiaj pogramy. O co chodzi w tym trybie? Myślę, że dużo osób wie co i jak z innych gier, na przykład z C S A, jednak mówiąc krótko. Mamy do wyboru trzy mapy i na nich zmierzymy się z kilkunastoma przeciwnikami i za zabicie pięciu wrogów otrzymujemy level aż do levela dziesiątego. Za każdym nowym levelem otrzymujemy nową broń, poczynając od kamiennego miecza przez żelazny miecz aż do diaksowego miecza. Kto pierwszy zdobędzie level dziesiąty wygrywa, więc trzymajcie za nas kciuki, bo będzie ostro. Siemanko, z tej strony Blow, a to jest Gun Game i dzisiaj jest ze mną Delti, tam gdzieś, tam, tam gdzieś się ukrywa przed widzami i dzisiaj będziemy sobie grać Gun Game'a.
No siema.
Dokładnie tak, tej mapki jeszcze nie znam, ogólnie co do Gun Game'a to już wiecie, na czym ten tryb polega.
Ja też.
Nie będę ukrywał, że ja w Gun Game'a jestem bardzo dobry, to znaczy na live'ach zawsze udaje mi się to wygrywać, a tutaj jakoś mi się nie udaje to wygrywać. Oj, Delti poległ. E, no, co do Deltiego to jakoś na live'ie ostatnio mu nie szło w to grać.
Spokojnie. Ja jestem, ja nie, ja powiem tak. em, nie jestem dobry w tą grę, nie jestem dobry w minigame'y, em, bo po prostu nie. <laughs> I tyle.
Tak, to jest argument, po prostu nie. Czyli Delti e, będzie tutaj lamił, okej.
Dobra, teraz grunt, żeby zabić Blowa, to jest mój, to jest, to jest mój priorytet.
Słucham, słucham, jest, mam kolejną klasę. Kamienny miecz i lederowy, lederowa zbroja, jak pięknie. Dobra, o Delti, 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 jest, zabiłem Deltiego!
What the fuck, o co tu chodzi?
Nice, zabić Deltiego, to jest takie wyróżnienie.
What the fuck?
Super Delti, super!
Spokojnie, poradzę sobie.
O fuck, ma sharpness jeden mieczek. Ojejku, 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 jest, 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 nice! Kolejny level, teraz sharpness jeden. Jak ci, jak ci idzie, Delti?
Dobra, zabiłem cię, yeah.
Która klasa?
Drugi level mam.
Uuu, to jednak je, jest progres, bo ostatnio to już w ogóle nie miałeś tego.
Co mi to daje? No, bez kitu.
Okej, zabiłem Ole i ktoś do mnie strzela z łuku. Patrz jaki cwaniak, patrz jaki cwaniak. Chodź pro koksik, pro, chodź, bądź <laughs> koksik. Dobra, jednak nie jest koksik.
Nie, no naprawdę, powiem tak. Ogólnie tryb jest zajebisty i fajnie się na nim gra, tylko że no trzeba skilla, co mnie brakuje na przykład.
Fajn.
Eee...
No tak to jest, jak się gra w Lola ostatnio, zamiast, zamiast ćwiczyć grę w Minecrafta. What?
<laughs>
O, zabiłem ciebie? Nie, nie zabiłem, ktoś mi ciebie zabił.
Nie, nie, nie. Ja idę do ciebie już. Ogólnie ten, muszę na jakiś tych, tutaj jest jakiś nobek, który oddaje zgony, to sobie będę na nim free, free kille łapał, a potem cię zniszczę.
Fuck. Nice, nice. Na razie mnie wszyscy biją. I ktoś ma już żelazną klatę, fuck, myślałem, że to wygram.
What the fuck, jak ty to robisz, stary, że ty tak bijesz?
Ach.
Jaką ty masz myszkę, Razer, coś tam, czy coś w tym stylu?
Tak, bo, bo bicie, y, klikanie, to zależy po prostu od kliknięć. Im mocniej klikniesz w myszkę, to tym, tym większe obrażenia zadajesz.
No właśnie wiem, stary, ja, ja zawsze klikam wolno, ale mega mocno i wtedy, wtedy zadaję większe obrażenia.
Boże, Delti, co ty mówisz? Co ty mówisz, chłopaku?
<laughs> What the fuck?
Żuczek gnojek ktoś ma.
Jest, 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 mam żelazny miecz i żelazną klatę, nice. Delti, ktoś cię tu bije. To ja jestem, to ja jestem, to ja jestem tym, który cię bije.
Wiem, wiem, nie ma. Okej, to nie bij mnie, nie bij mnie!
No sojusz na Gun Game'ie, naprawdę, sojusz na Gun Game'ie.
Dobra, no to sojusz na gun game'ie, dawaj.
O, ogólnie jesteśmy na serwerze mysg, bo tego jeszcze nie dodaliśmy i tutaj możecie mnie zazwyczaj spotkać, nie wiem jak z Deltim jest. Delti tutaj jest tylko jak, jak robi live albo jak nagrywa zazwyczaj.
Tak, tak. No bo to jedyny taki... Jed...
Jest, nie, nie zabiłem, nie zabiłem, nie.
Jeden z najlepszych chyba takich serwerów według mnie.
Nice, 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 nice. Fuck, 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 fuck.
Dobra, ja robię sojusz z tobą i nie ma, nie ma tak.
Słucham.
No bo stary, ty mnie będziesz bronił, dawaj.
Poczekaj, bo ja tutaj wbijam do następnego levelu. Do następnego levelu jeszcze jeden frag mi został i będę miał żelazny mieczyk. Wow, dobra, idę do nich. Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź, chodź, chodź.
Widzę, że nie jestem najgorszy, ale bo ja przynajmniej...
Czemu te beboki się na mnie rzucają wszystkie?
Kurczę, ktoś ma żelazo.
Jest, nareszcie, sharpness, sharpness trzy mieczyk.
What the hell, jak on bije, masakra.
Nice, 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 nice. Jest, dobra, awansowałem do szóstego levelu już? What, what?
What, już szósty, a on czwarty dopiero.
O, Delti, Delti, Delti. E, mieliśmy mieć sojusz Delti, no dobra.
No właśnie, ale to ty bijesz pierwszy.
E, sojusz w Gun Game'ie, spoko Delti.
Prowodyrze. Dobra, ja sobie pocisnę tutaj typka.
To tak, to tak jak ostatnio ktoś chciał, mie-, chciał mieć ze mną sojusz w, <laughs> w T N T Runie, cześć to ja nie wiem jak miałby ten sojusz polegać.
<laughs> Znaczy,
Jest już diaks... Nie, nie diaksowy, dobra. Nie, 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 cofam, cofam. Jestem ciekaw jaki tu jest enchant. O, knockback, knockback, knockback. Tylko ile ten knockback? Knockback dwa i sharpness pięć, wow.
od którego levela jest ten? E, żelazna klata?
O, od czwartego? Jakoś tak.
Nie, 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 ja mam czwarty i zaraz będę mieć piąty, nie mam.
Okej, to chyba po tym będziesz miał, no. A ten już ma diaksowy, a to bebok.
Okej.
Ja muszę... Jest, zabiłem go? Nie wiem, nie wiem.
Mam mi walczyć w ogóle, what the fuck. W tych żelaznych setach
Fuck, czemu oni wszyscy się na mnie rzucają? Jeszcze jeden frag i diaksowy mieczyk będzie.
nie wiem.
Urgh. Uwaga, uwaga, uwaga! I... A, Delti zaraz... No, Delti, ale ty jesteś bebok jednak.
<laughs>
O jest, dałeś mi! Jest, awansowałem do levelu ósmego i teraz mam diaksowy miecz.
No to może zróbmy tak, że ja będę oddawał ci fragi, a ty będziesz sobie wbijał level i potem będziesz wszystkich niszczyć.
<laughs> Dzięki, dzięki, ziom, dzięki. Nie wierzysz we mnie, że ja sam sobie poradzę. Okej, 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 nice, dobra.
<laughs> Wierzę.
Już ich tutaj wszystkich biję. Jest dobrze i tak ma być. Fuck, chcę tego fastera, tego fastera jest, okej.
Ale troszkę powiem ci, że z nowicjuszem na gun game'ach to ma przerąbane, stary, bo...
Okej, okej, jeszcze jeden frag i kolejny level. I teraz, o, poczekaj, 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 o, nice. What? Nie zabiłem go? Ej, to tak nie może być. Ale dobra, widzę, że ktoś tutaj też ma diaksową klatę i ja go zabiję, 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 zabiję. Nice! Nie, nie wygrałem.
Koniec chyba.
Nie wygrałem, nie wygrałem, dobra. Idziemy na kolejną arenkę, jeszcze zagramy, bo nie wygrałem!
Spoczko, może teraz pójdzie mi lepiej.
Mm.
Okej, jesteśmy na kolejnym lobby i mam nadzieję, że pójdzie nam lepiej i będzie jakaś fajniejsza mapka, a nie śnieżna, bo śnieżna i nie przepadam za takimi, nie, nie, nie.
Kurczę, ja, ja już od początku, stary, muszę ten, muszę zapierdzielać, żeby zabijać wszystkich.
Okej, znam tą mapkę, ja tutaj wszystkie mapki znam, bo ja tutaj gram i rymuję, ale tego nawet nie czuję. Dobra.
Dobra, dobra, zabiłem pierwszego.
Fuck, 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 fuck. Dobra, zabiłem pierwszego. Zabiłem, okej, okej, okej. Jeszcze jeden, jeszcze jeden frag, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Nie, oczywiście.
Masakra, stary, no kurczę, nie potrafię <laughs> zabić typa.
Nie potrafię uderzyć typa. G G delti. Okej, jeszcze jeden, jeszcze jeden, no czemu oni mnie biją? Dajcie mi fraga. Jeden frag mnie dzieli do lederowej zbroi i stone'owego mieczyka, byłoby super. Okej, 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 chodź tu, chodź tu, chodź. Nie wiem, nie wiem jak oni to robią, że oni mnie zabijają.
Ciężko, ciężko, ciężko tutaj idzie.
No o... O jest, nareszcie, nareszcie, nareszcie mi się udało, nareszcie. Dobra, teraz się skupiam w stu procentach, bo wcześniej nie byłem skupiony, dlatego tak lamiłem, nie że po prostu tak gram, tylko po prostu ja tak czasem mam. E, tak. Dobra, trzy, dwa, jeszcze jeden frag, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Okej, za chwilę będę mieć level.
To było piękne, to było piękne, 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 piękne. Nice. Sharpness trzy, czy ileś tam mieczyk. Nice, nice, nice.
Okej, ty już masz który?
E, już mam level trzeci, miło.
Okej.
Dobra. Okej, tutaj wbiję się w hordę Steve'ów. Okej, jeszcze jeden frag. Nice. I ostatni, ostatni, ostatni.
Horda Steve'ów? Właśnie to mi się przyda, czekaj.
Nice, dobra, mam, że... Nie, mam dalej kamienny. Dobra, ale zaraz będę miał żelazny najprawdopodobniej. A, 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 dobra. Jeszcze dwa fragi mi delti i ty będziesz tym jednym fragiem. Bo ty naprawdę, ty naprawdę nie masz nawet levela.
Nie! <laughs> No nie mam, stary, naprawdę.
delti, wczuj się w tą grę, wczuj się w tą grę, graj w nią.
Pierwszy raz z nią gram. No można powiedzieć, że ten...
Pomyśl sobie, że nie wiem... Yy... Kurczę, nie wiem jak ci to zwizualizować. Że na przykład dostaniesz R P ki za wygraną, o.
What the fuck? Okej.
Weź sobie tak wyobraź i od razu będziesz fragował, zobaczysz. Już masz nawet chyba to zbroję, widzisz?
No właśnie sobie pomyślałem, że ten...
Tylko dzięki mojemu sposobowi.
Jesteś najlepszym motywatorem, naprawdę.
Dzięki, dzięki. A coś, coś wczoraj tam, ej no zróbmy live'a, weź mnie zmotywuj. No zróbmy live'a, będzie super, ale jesteś motywacją, dzięki. <laughs>
<laughs> Nie no, spoko. Ale ogólnie powiem ci, że no nie idzie mi na tym trybie.
Fuck, czemu ten gościu...
Nie, to nie jest mój tryb, naprawdę. To nie jest mój tryb. Jestem mega lamką.
Ach, zabił mnie, ale wkurza mnie fokusowanie się na mnie, że pomimo tego, że jest tutaj kilka osób, to biją mnie tylko. Dobra, jeszcze jeden frag i będę miał zenchantowany mieczyk, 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 mieczyk.
Okej.
Boże.
Okej, a który masz level? Czwarty?
Mam level czwarty. A ile masz zgonów?
E, Zgon <laughs> nawet nie mówię.
No dawaj, dawaj.
A ty ile?
No powiedz, jestem ciekaw.
siedemnaście.
siedemnaście zgonów, a, a dwadzieścia dziewięć.
No, naprawdę. Aha, to, to nie jest tak źle w sumie.
No nie jest właśnie.
Bo ja gram, bo ja gram ten, ja gram jakoś ostrożnie, wiesz? I dlatego też nie wbijam levela.
Okej. Okej, okej. Delti się ukrywa tak naprawdę, kampi i tyle. Urgh. No chodź tu, Steve'ie. Dobra, jeszcze dwa fragi, Delti. Życz mi powodzenia, życz mi szczęścia.
Spoko. A jest tutaj jakaś tabela wyników typu, wiesz, kto jest pierwszy i tak dalej?
Niestety właśnie nie, ale prawdopodobnie zaproponujemy to i może to wprowadzą. Dobra, jeszcze cztery fragi. I Delti, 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 musisz być moim fragiem. Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tu.
Nie, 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 nie.
Nice, byłeś moim fragiem, tak.
<laughs>
W ogóle jak ktoś podliczy, ile razy Deltiego zabiłem, byłbym wdzięczny bardzo, bardzo.
Teraz to ja zabiję ciebie.
Okej, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden beboczek. Nice. I ósmy level i diaksowy.
Lol, już masz diaksowy?
<laughs> A ty dopiero masz na enchancie.
Jaki fighter? What?
Znowu Deltiego zabiłem. Nice. Po prostu fenomenalnie się czuję.
Ja mam trzeci.
O, dobra, jeszcze dwa fraczki, dwa froczki, dwa froczki, dwa froczki, dwa froczki, dwa fraczki. Chodź tu, chodź tu, chodź.
Ja widzę, że ty mocno maniaku, ten, mocny maniak na tych serwerach <laughs> jesteś. Jak tak koksisz.
Nie, po prostu ja się urodziłem z mieczem od Minecrafta w dłoni. Znowu nie wygraliśmy. Dobra, ostatnią arenkę i tym razem uda nam się wygrać. Zobaczycie. I zaraz do was wracamy. Nie, może nie.
Ja ci tego nie wybaczę, Blow.
Okej, jesteśmy na kolejnej arenie. Nie wiem, czego Delti mi w ogóle nie wybaczy.
Ja ci tego nie wybaczę, bo
I jesteśmy na nowej mapce. Chyba na tej nie graliśmy. Czy graliśmy?
pierwszy raz poszło mi tak zajebiście, stary, a ty musiałeś, musiała ci się skraszować ta.
No bo mi się skraszowała arena, że mi się to życie nie ładowało. Przepraszam.
No prawda, stary, no ja, ja...
I tak ci ludzie nie uwierzą.
Co?
<laughs> I tak ci ludzie nie uwierzą, ale nie, przyznaję, lepiej Deltiemu szło i to o wiele, o wiele lepiej. Nie wiem, tam sugerowałem w tym nagraniu tej areny, że Delti prawdopodobnie coś, jakieś cheaty odpalił.
Pokazać, jak cię zabiłem, bo zdarza mi się to rzadko. Bo jesteś za dobry.
No zabiłeś mnie, ale powiedz, w jaki sposób mnie zabiłeś, Delti? Pochwal. O, Delti.
E, Chyba trzy razy cię zabiłem. Raz w plecy.
Fuck, musiał, musiał. No właśnie w plecy mnie raz zabiłeś. Jest, wygrałem z Deltim.
What the fuck?
Ale był też pojedynek jeden versus jeden i wygrałem go.
<laughs> Okej.
O, Delti tutaj się z kimś zmierza.
Mhm.
Jest, zabiłem Deltiego.
What the fuck, czemu znowu zabijasz? Ty to specjalnie robisz, bo...
Jest.
O, Delti mnie zabił, dobra, wcisnę mu kita, że skraszowała mi się arena.
<laughs> O, Delti mnie zabił. Wcisnę mu kita, że, że, że crash areny. Świetnie.
Ale masz nagrane, masz pokazać, stary, teraz w tym momencie masz tak zmontować, żeby pokazać, jak cię zabiłem.
Mam? <laughs> Dobrze, dobrze, postaram się to zrobić. Jak nie, to przepraszam.
<laughs> Dobra, wiem, że nie zrobisz tego.
O. A zrobię, specjalnie, żeby ci zrobić na złość. Co z tego, że i tak pewnie tego odcinka nie obejrzysz i będziesz miał to daleko gdzieś, czy, czy jest to, czy nie, ale dobra.
Czemu nie? Ja oglądam niektóre odcinki. <laughs>
Jasne, jeszcze kłamie tutaj na nagraniu mnie.
No, Jezus.
No jasne, jasne, aż cię musiałem, za- aż cię musiałem zabić po prostu, bo...
Znowu zabiłeś.
Ech.
What the fuck. Fajna arena ogólnie, to mi się nadpodobia.
No, ta mi się arenka podoba, fajna, taka, taki klimat, nie wiem, mm, pustynny, nie? To, to jest, no, jest bardzo fajna, podoba mi się.
Coś w tym stylu, taki disco. Dobra, mam trzeci level, nie jestem wcale taki zły. Jaki masz?
Ja jestem, jestem taką pipką, bo stoję na, na spawnie i ich, ich wszystkich biję. Chociaż oni mają obronę spawnową, nie wiem, czy wiesz, tam przez kilka pierwszych sekund to jest ustawione, więc luz.
Nie, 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 nie. A, to jest spoko.
No, żeby nie zabijali tak, wiesz, tak jak ja teraz.
Rozumiem, rozumiem.
Dobra, kolejny level, mam już żelazny. Wow, kto to był? O, dobra.
O.
Yy, lecimy dalej. Okej, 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 gincik, gincik.
Dobra, idę tutaj zabić pana Szymonka. Pan Szymonek.
What, pan Szymonek. Nie bij, nie bij pana Szymonka.
Dobra. <laughs> Muszę go zabić.
Okej, tutaj w ogóle ktoś nie ma za, za, żadnego levelu, więc słabo, słabo. Nie powiem.
No nie wierzę, pan Szymonek mnie zabił. What the fuck?
<laughs> Co? Pan Szymonek. Naprawdę cię pan Szymonek jednak zabił.
<laughs> Do następnego levela mam dwa. Który ty masz? Czwarte?
Mm, ja mam level siódmy.
Co?
<laughs> Ta reakcja Deltiego, no.
Dobry kit.
O, o, Delti, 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 Delti.
What the fuck?
Jest, jest, dobra, mam...
Czemu ty już masz diak... Jaki ty?
Dobra, ja to, ja muszę wygrać, obiecałem to, że wygram i wygram, zobaczysz.
Ale jak ty masz...
Dobra, dobra.
What?
Aaaa, poczekaj, poczekaj, dziewiąty level! Chyba do dziesiątego się tu gra, więc spoczko.
Masakra. I to ja wygram chyba za rok. Jak dalej tak będzie.
<laughs> Delti, nie no, spoko jesteś, ziomeczek, uda ci się pewnie kiedyś wygrać. Jest! Wygrałem arenę osiemnastą! Nice, bardzo wam dziękuję za ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało.
O.
Jeżeli tak, to możecie zostawić kciuka w górę i napiszcie, co sądzicie o tym trybie i czy udało wam się w to wygrać. Ze mną był Delti, zapraszam też do niego.
No, <laughs> dzięki za obejrzenie.
Dokładnie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i pa pa!
Jaka jestem lama w G G.
Wow, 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 wow. <laughs> Mega.